Szanowni Państwo, chciałbym przekazać informację, iż po powodzi, która nawiedziła gminę Łapanów w 2020 roku, przez Wody Polskie zostały podjęte błyskawiczne działania. Usunięto skutki tych zniszczeń, czyli zabezpieczono 6 dróg infrastruktury gminnej i infrastruktury wojewódzkiej. Zabezpieczenia rzek, potoków, jak również rozpoczęto prace projektowe dotyczące wałów w Łapanowie, najważniejszej inwestycji. Te prace trwają już, postępują. Do końca tego roku ma być zakończony temat projektowy. Oczywiście równolegle prowadzone są prace dotyczące zbiorników retencyjnych, które w głównej mierze mają zabezpieczyć miejscowość Łapanów, jak również całą gminę Łapanów, gminę Raciewice, częściowo gminę Jodłownik. Tutaj są już prowadzone rozmowy z mieszkańcami, prowadzone są rozmowy z instytucjami, z których można pozyskać środki finansowe. Także zakres prac prowadzony przez Wody Polskie naprawdę jest ogromny. Chcę podziękować za zaangażowanie, osobiste zaangażowanie, gdyż naprawdę oprócz bieżącej działalności ta tragedia dotknęła również tutaj Wody Polskie, które robią co mogą, za co bardzo serdecznie w imieniu mieszkańców i swoim własnym dziękuję.